Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku omówimy ważne aspekty prawne związane z rejestracją firmy za granicą przy jednoczesnym prowadzeniu działalności gospodarczej w Polsce. Czasami polscy przedsiębiorcy, którzy prowadzą działalność gospodarczą w Polsce i osiągają dochody z terytorium kraju, decydują się na zarejestrowanie swojej firmy w innym państwie, mimo że faktycznie nie prowadzą tam żadnej działalności operacyjnej. Do najczęściej wybieranych lokalizacji należy Wielka Brytania. Warto jednak pamiętać, że taka pozorna rejestracja firmy za granicą, mająca na celu optymalizację podatkową przy jednoczesnym prowadzeniu całej działalności w Polsce, jest niezgodna z prawem i może zostać uznana przez Polski Urząd Skarbowy za agresywną optymalizację podatkową. W takiej sytuacji nie dochodzi do wyłączenia opodatkowania w Polsce. Ministerstwo Finansów zwróciło uwagę na ten problem już w dwa tysiące siedemnastym roku. Wydano wtedy, dwunastego czerwca, ostrzeżenie numer zero zero trzy przez dwa tysiące siedemnaście dotyczące optymalizacji podatkowej z wykorzystaniem firm zagranicznych. W piśmie tym ministerstwo wskazało zagrożenia związane z nadużywaniem podmiotów zarejestrowanych za granicą, kiedy w rzeczywistości przedsiębiorcy ci pozostają polskimi podatnikami i zarządzają swoimi firmami z terytorium Polski. Zgodnie z przepisami, przedsiębiorcy formalnie zarejestrowani za granicą, którzy w rzeczywistości prowadzą działalność w Polsce, podlegają opodatkowaniu od całości swoich dochodów w Polsce, niezależnie od miejsca ich uzyskania. Zatem rejestracja firmy za granicą w celu uniknięcia opodatkowania w Polsce jest nieskuteczna i może prowadzić do powstania zaległości podatkowych. Ostrzeżenie to dotyczy głównie osób prawnych i wskazuje, że jeśli firma ma siedzibę na terytorium Polski, podlega opodatkowaniu w Polsce od wszystkich swoich dochodów, bez względu na miejsce ich osiągania, tak zwany nieograniczony obowiązek podatkowy. Ważne jest, że wystarczy spełnienie jednego z warunków, na przykład posiadanie zarządu w Polsce, by firma podlegała opodatkowaniu w Polsce. Organy podatkowe nie kierują się formalną rejestracją firmy za granicą, lecz tym, gdzie faktycznie wykonywane są decyzje zarządu i prowadzone są kluczowe operacje gospodarcze. Ministerstwo Finansów wskazuje na szereg okoliczności, które mogą świadczyć o tym, że firma zagraniczna w rzeczywistości nie posiada zarządu w kraju, w którym została formalnie zarejestrowana.
Na przykład członkowie zarządu przebywają i wykonują swoje obowiązki w Polsce, brak lokalnych danych kontaktowych członków zarządu, podpisywanie dokumentów przez pełnomocników, prowadzenie operacji bankowych przez polskich przedstawicieli firmy. Choć stanowisko ministerstwa dotyczy głównie osób prawnych, można je także odnieść do osób fizycznych. Zgodnie z ustawą o P I T osoby fizyczne, które mają miejsce zamieszkania w Polsce, podlegają obowiązkowi podatkowemu od całości swoich dochodów, niezależnie od miejsca ich osiągania. Osoba, która posiada centrum interesów życiowych w Polsce lub przebywa na jej terytorium przez ponad sto osiemdziesiąt trzy dni w roku, jest traktowana jako mająca miejsce zamieszkania w Polsce. W takim przypadku, nawet jeśli osoba fizyczna zarejestruje swoją działalność za granicą, to nadal będzie podlegała opodatkowaniu w Polsce, jeśli jej miejsce zamieszkania znajduje się na terytorium kraju. Rejestracja firmy w innym państwie przy prowadzeniu działalności w Polsce może być uznana za niezgodną z przepisami, a organy podatkowe mogą podjąć działania w celu zakwestionowania takiej formy optymalizacji podatkowej. Reasumując, przedsiębiorcy powinni uważać na podejmowanie działań mających na celu unikanie opodatkowania w Polsce poprzez rejestrację firmy za granicą. W przypadku wykrycia takiej praktyki mogą wystąpić poważne konsekwencje podatkowe.